Siemka, tutaj Nightmare. Dziś ze mną gra Rajss.
Dzień dobry.
No i
Dla przyjaciół raj, dla obcych paradise.
dokładnie.
Będziemy sobie pykać Minecrafta.
Ogólnie to chcieliśmy was zaprosić na nasz kanał i na naszą nową serię, która jeszcze nie wiem, jak się będzie nazywała.
Jezu, jak ten serwer laguje.
Nie serwer laguje, tylko ci opa muszę dać, bo nie możesz nic niszczyć.
Mhm.
Próbuj teraz. No właśnie. Seria będzie polegała na tym, że co odcinek zmieniamy na wersję gry wyżej. Dziś, jak widzicie, gramy na wersji 1.2.1.
Żeby było bardziej ciekawie, będziemy grać w daną wersję max 20 minut.
Dokładnie. No, odcinki będą trwały tak 15-20 minut, w zależności co będziemy robić.
Więc
Ja
pewnie będą zmontowane też jakoś tak ciekawie, żeby nie było.
planuję, żebyśmy wykorzystali na nowszych wersjach chociaż trochę te nowsze bloki, jeżeli chodzi o budowę.
Możemy zrobić tak, że każdą kolejną częścią 5 minut będziemy dodawać dodatkowe.
Tak, świetny, świetny pomysł, no bo w sumie na tych starszych wersjach nie ma za bardzo co robić. Tu nie ma tego kontentu za dużo. Więc jak widzicie, tu sobie gramy na 1.2.1, w następnym odcinku prawdopodobnie będzie 1.2.2.
No.
W 1.2.5 dopiero coś ciekawszego się może zacząć dziać.
A potem 1, 2, 3, 1, 2, 4.
Robisz sikierę czy kilo?
Rąbię drzewo rękami na razie.
Zrobić ci sikierę?
Ja sam co zrobię. No, co będzie, jak skończymy serię?
No nie, no bo już crafting ustawiłem.
Pytanie brzmi, czy ją w ogóle skończymy. Jak skończymy, to będzie inna seria też z Minecrafta pewnie. Czemu z Minecrafta nie jeszcze coś innego?
Dokładnie.
Możemy jeszcze coś innego, oczywiście, że możemy. Możemy na przykład nagrać Robloxa.
Rajss, masz tutaj sikierkę.
O, dziękuję. A to...
Możemy nagrać Robloxa jak najbardziej. Jesteśmy profesjonalnymi graczami, jeżeli o to chodzi.
Więc wszystko zależy od tego, czy... Jaki będzie feedback z waszej strony.
Dokładnie. U mnie za oknem jest burza, więc wybaczcie, jakby było coś słychać. No ale takie uroki już nagrywania na to.
A jak napiszecie nam wiadomość typu spierdalajcie, wkurwiacie nas, to sobie pójdziemy wtedy.
No i ty, Mendo, będę musiał cenzurować.
Pójdziemy sobie wtedy.
Ogólnie nie pójdziemy sobie.
A, nie pójdziemy, no to jednak sobie nie pójdziemy. Będziecie musieli z nami wytrzymać.
Jednak sobie nie pójdziemy, będziecie musieli wytrzymać. Możecie dać łapkę w dół, to zawsze nam zasięg poprawi, będziemy wam bardzo wdzięczni.
A jak mówicie, że o kurwa, chujowi twórcy.
W sumie możecie napisać komentarz typu spierdalaj, bo to też nam podniesie statystyki. <laughs> My będziemy wam bardzo wdzięczni.
Będziemy musieli to cenzurować teraz, bo kurna Remo koszmar kurna klnie jak powalony kurna.
Nie przeklinam.
Który nie umie kulturalnie rozmawiać.
Musi klnąć.
Nie. Tylko Rajs mnie namawia do złego. Dobra, powiedz ty mi, co my chcemy zrobić w dzisiejszym odcinku?
Kurna, ja nie wiem, w tej wersji jest mało rzeczy do robienia. A ja już tu mam prawie 4 minuty już zrobione nagrywania.
Możemy... Spokojnie, <laughs> ty nie licz do tych 10 idealnie.
Nie no, 15, potem wyłączamy Minecrafta. Alt F4, co ty sobie myślisz?
Tak. Musimy wybudować jakiś domek.
Nie wiem, bo z tego co mi się wydaje, że jak teraz odkryjemy jak najwięcej mapy, to później ona się będzie chujowo generować, wiesz?
Chociaż, wiesz?
Więc ja bym...
No, na nowszych wersjach wtedy będzie coraz mniej tych nowych feature'ów. Będziemy musieli coraz dalej iść.
No...
I mój pies zaczyna skuczeć, bo się boi burzy, dlatego chciałbym was przeprosić za to.
Dlatego ja myślę, żeby na razie, wiesz... Tutaj w tych części może po prostu nazbierajmy jak najwięcej się ta, wiesz, surowców, drzewo, kamień i po prostu w następnych częściach zaczniemy coś robić na poważnie.
A, tak, wiem, o co ci chodzi, no. Ale wiesz, co jest fajne? Wiesz, co jest fajne? Jeżeli przejdziemy w przyszłości jakimś cudem do wersji nawet tej 1.13, to te pierwsze czanki świata będą z tego 1.2.1, nie? I to będzie tak fajnie wyglądać, ten postęp pomiędzy wersjami. Dobra, no to ja bym jakąś bazę wybudował chociaż, nie? W tym odcinku jakąś kopalnię zrobił.
Wytrwamy to nocy?
A co?
Myślisz, że wytrwamy to nocy 15 minut?
Na luzie. Co ty tak liczysz te 15 minut, Rajs?
Musi być.
Ja idę do jaskini, zostałem ci tu workbench na górze. Jest jakaś jaskinia, to do niej zejdę. Znajdę.
Mogę zacząć robić tą.
Ale duża była ta jaskinia, ci powiem. Już doszedłem do końca.
Tylko pytanie brzmi, czy jest sens zrobić jakąś tuszą, kurna, z samego tempu.
Nie no, wiesz co? Ja mam taki pomysł, żeby jak mamy ten chunk startowy, to go rozkopać jak najbardziej.
Chyba że zrobimy coś takiego.
Żeby wyciągnąć z tego terenu jak najwięcej rzeczy, ile możemy po prostu, nie?
No tak, można, no. No i przepraszam.
Dobra. Robię piecyk. Jakbyś mógł, to przepal trochę drewna, żeby był ten...
W tej wersji chyba nie było węglowego węgla. Drewnianego węgla.
Był.
Był?
Był.
A to nie 1.5?
Był. Na 1.0 był... Nie, na 1.0 był, tu też jest.
Okej.
O, noc się zbliża. Dobra, to ja zaczynam tu jakoś rozkopywać.
Noc się zbliża, dzień się rodzi.
Mam wrażenie, że serwer ma trochę mało ramu, ale... Nie wiem. Zobaczymy. Czekaj, ile ja tu mam ustawione w ogóle tego ramu? Kuźwa, zamknąłem sobie folder z serwerem. A, gdzie jest serwerownia u Andrzeja? Znikła mi z pulpitu. O, jest.
Usunęła się.
Aha, bo jest 1 giga RAMu chyba ustawione, wiesz?
Fajnie.
No dobra, na przyszły odcinek to zwiększymy. Na razie i tak siedzimy w sumie na jednym czanku i nic za bardzo nie robimy. Co tam u ciebie? Co tam słychać?
Masz kamienia?
W sumie mam.
Daj kamienia.
Znaczy masz w tym skrzynku. W sumie tak sobie myślę, możemy podcast robić grając w te starsze wersje, bo i tak tu za wiele nie będziemy robić, że sobie możemy gadać o jakichś rzeczach. Czekaj, co jest teraz?
To jaki szerzej chcesz?
No właśnie trzeba pomyśleć, co jest teraz kontrowersyjne i na czasie, wiesz? Tak sobie myślę.
Kurna.
Może pogadamy o targach E3, co ty na to?
To żeś teraz dał mi dylematem.
Czego się spodziewałeś na targach?
Znaczy ja to się nie spodziewałem, niewiele się spodziewałem po targach w sumie czy w tym roku, bo...
Ale czy miałeś nadzieję, że coś się pojawi, coś fajnego, a się zawiodłeś i się nie pojawiło na przykład?
Znaczy ja tak od kilku lat nawet trzymam w sumie, bo takie same pierdoły wychodzą. No ale na pewno myślałem, że Gothic Remake będzie coś, przynajmniej jakieś informacje na ten temat.
No.
No ale nie było.
No bo podobno miały być. Podobno miały być jakieś.
No właśnie.
No właśnie, ale żadnych nie dali.
No ale Alexa dali, kurna. Trailer nawet spoko wyszedł, ale zastanawiam się, czemu THQ Nordic osobiście się nie zjawił, tylko przez tego. Przez podwykonawcę.
Nie wiem. Ja na przykład się bardzo zawiodłem występem na targach Rockstara, którzy nic nie robili, tylko sobie gadali o jakichś pierdołach.
Tak, zwłaszcza, że mówili, że do końca tego roku kwartalnego chcą wydać kurna kilka tych remake'ów swoich starych gier.
W sumie,
Bo ta jeszcze to miało być 20 gier.
no właśnie, jeżeli chodzi o remake'i, ja mam nadzieję, że oni mówiąc o tych remake'ach mieli na myśli, wiesz, jakieś starsze GTA typu Vice City, San Andreas, Dwójka.
20 nowych. Ja bym, powiem ci, ja chyba bym bardziej czekał na Manhunta. Niżeli na przykład Trójki Vice City.
No w sumie Manhunt to jest taka dosyć zapomniana seria, jeżeli chodzi o Rockstara.
No.
No to by było w sumie ciekawe, gdyby drugą część wydali. Tylko że nie wiem, czy się zdecydują na ten krok, bo ta gra była strasznie kontrowersyjna, jak wyszła.
No właśnie, ale jakby teraz GTA wydali, to by było jeszcze bardziej kontrowersyjne przez te różne strajki w Ameryce.
No,
Teraz to wiesz, kurna.
masz rację.
Rasizm, nie rasizm, LGBT. Teraz to wszystko byś...
No, by pozwali Rockstara, bo nie ma na przykład postaci, wiesz jakiej.
No, za to, że potrącisz, kurna, faceta potrącisz i jak nie był, kurna, wyznawcą LGBT, no to już, kurna, posew. Bo kto to widział nie potrącać, kurna, geja. Potrącisz geja, kurna, to już posew, że geja potrącasz, a nie normalnego, kurna, chłopa. To teraz jest zbyt duże ryzyko robić GTA.
A wiesz co, ja się zastanawiam, jaki jest difficulty na serwerze.
Gramy na normalu?
No tak.
Nie, bo się moby nie respią.
Jak się nie respią? Ja co chwilę zombiaków zabijam.
A to ja nie spotkałem ani jednego jeszcze.
Bo tam masz piec.
O.
Cyk.
Dobra. No to w sumie nie najgorzej. Jakbyśmy mieli taki podcast robić, to ciekawe by to było dosyć.
A to trzeba było się przygotować na jakieś tematy, kurna. W następnym temacie pogadamy sobie LGBT plus.
I nam konto zbanują po drugim filmie na YouTubie.
No, trzeba być kontrowersyjnym.
No. To ja na przykład, jeżeli chodzi o targi E3, jestem bardzo zadowolony z tego, co nam Microsoft zaprezentował, czyli nową Forza Horizon 5. Trailer jest bardzo obiecujący, jakby różnorodność mapy jest olbrzymia.
I tyle.
Co i tyle.
I tyle ci się spodobało w targach E3.
Tak, nic innego ciekawego dla mnie nie było na targach.
Forza Horizon 5, nie? No, dla mnie też nie.
Jedyne co ciekawe widziałem, to właśnie Forzę, na którą czekaliśmy już, nie wiem, chyba czwarty rok jakoś. Czwarty chyba rok już czekaliśmy na nową Forzę. No więc ja jestem zadowolony. No, trailer jest obiecujący. Meksyk pokazuje bardzo w porządku. Jakby ta mapa jest duża, rozbudowana. Masz tam dżunglę, masz tam jakieś miasta, jakieś drogi. Tylko jest jedna rzecz, która niepokoi mnie, ale tak lekko mnie niepokoi, ale niektórych graczy bardzo. Czyli ilość, jakby nastawienie twórców na jazdę po bezdrożach w tej grze.
A, off-road.
Tam jest bardzo dużo szutrowych dróg. Tam jest bardzo dużo dróg szutrowych, a raczej po Forzie byśmy się spodziewali czegoś bardziej, wiesz, jakichś autostrad?
No, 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 miejskich jakichś takich terenów.
Tak. Ale ja w sumie jestem zadowolony, bo to na pewno moim zdaniem coś lepszego niż Forza Horizon 4, bo ta wielka... Ale się u mnie błysło, ty, aż się zająkłem. Ta Wielka Brytania po prostu mnie już nudzi, denerwuje mnie ruch lewostronny, tak? To jest to samo, co mnie denerwowało w Forzie Horizon 3, gdzie była akcja w Australii.
Rozumiem, rozumiem.
O, chyba było słychać nawet w mikrofonie, jak u mnie pierdolnęło, grzmotnęło.
No, było słychać takie kurna szum.
No, to się normalnie tak błysło, że mi pół pokoju oświeciło, nie?
Dobra. No i w sumie tak sobie pogadaliśmy.
Ale ja ci powiem, że w moim odczuciu to tak od kilku lat już w sumie na tym E3 nic nie ma ciekawego.
No. No jakby to nie ma ciekawych premier, no tak właściwie to...
Teraz zrobimy takie gry typowe, to nie mamy pomysłu, co zrobić, to zrobimy byle co. Bo zrobimy, kurwa, pościągamy najlepsze rzeczy, kurwa, z pozostałych naszych kier, zmienimy trochę oprawę, to tam jakąś fabułę o tupę rozbić, kurwa, i...
Tak, wydamy się, będą cieszyć.
Bawcie się, bo tu mamy niewykorzystane asesty. Asesty z nowych kier, kurna. Tak samo myślę, że pojawi się może jakiś gameplay, kurna, tego.
No coś w tym jest niestety, coś w tym jest.
Chociaż tylko Far Cry'a 6, jakieś nowe, ciekawe coś, będzie. To oprócz jakiegoś tam gameplayu, co był, to nie było takiego stricte gameplayu, co byś obejrzał, wiesz, dajmy na to open worldowy gameplay, nie?
Właśnie, jeżeli chodzi... No.
Coś, co by pozwoliło zobaczyć na ten świat, tylko masz takie urywki, nie? Tu zabijasz chłopa z karabinu, z tego, kurna, i tyle.
Tak.
3-minutowy filmik, jak kurna chłop zabija z innych broni.
Jeżeli chodzi o Far Cry'a 6, to jeszcze jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało z tą rozgrywką jako antagonista z poprzednich części.
A, czasem, no.
Moim zdaniem to zrobią no na odpierdol, no.
Też,
Co tu dużo mówić.
no wiesz, jak to jest DLC i patrząc na to, że jest to Ubisoft, ja się nie spodziewam jakiegoś dużego boom.
No ja też nie. No tu Ubisoft zrobi skok na kasę, da nam byle co i o kur... I powie, macie, cieszcie się.
I 200 zł.
No, 200 złotych. Za pobugowaną grę. No i Creeper wybuch. Dobra, pierwszy wysadzony Creeper w tej serii.
Ile
O, drugi, o kur... Trzeci by był.
Kurwa, trzeci.
O, trzeci! <laughs> Byłby czwarty, ale zabiłem. <laughs> Chyba że zaraz będzie czwarty. Dobra. No i ogólnie pogadaliśmy sobie, no i tak dużo zrobiliśmy.
I czas minął.
No dokładnie. Cała noc minęła, więc na pewno odcinek był ciekawy dla naszych widzów. Se w nocy w sumie nic nie robiliśmy, tylko gadaliśmy. Ale myślę, że taki format jakiejś osoby może zaciekawić.
Masz Creepera ze sobą. Creepera masz ze sobą.
O Boże.
Ze sobą.
No nie tylko Creepera, ja tu mam teraz klepę, wiesz? O kurw, syczał już na mnie.
Ja muszę sobie zrobić na pewno broń jakąś.
No ja mam tą maczetę. Dobra, zabity.
Dobra, myślę, że przez 5 minut i będziemy kończyć odcinek.
Wiesz, co możesz zrobić?
Akurat ja będę już miał akurat 20 minut.
Wiesz, co możesz zrobić w sumie? Jakąś farmę.
Na nowej serii może. Na nowej tej wersji.
W nowej wersji?
Mhm.
No to dobra. Tylko że nowa wersja nie wprowadzi nam za wiele, bo to będzie 1.2.2 chyba, no to.
No dobra, ale wiesz.
Ale
Zatrzymajmy się już tego pomysłu, nie? Tu i tak się już...
co może przygotujemy jakieś tematy, żeby pogadać coś więcej. No, ale jeżeli ktoś to ogląda i spodobał się mu taki podcast w sumie z grą w tle, no to możecie podsuwać jakieś tematy ciekawe, których możemy pogadać z Rajsem.
Ja, na pewno. Już 50 komentarzy, kurwa, będziesz miał pod tym filmem o kurna tematach.
Nie, wystarczy jeden, żeby nas zainspirować.
Następny możemy sobie pogadać o Minecrafcie w sumie nawet.
No, o nowym update'cie 1.17. Dobra.
Kurna, skupiłem się.
A ja narzekam na brak jedzenia. No, wiesz co, w sumie wyzabijam jak najwięcej owiec.
A tu jesteś.
O, zombie. O węgiel.
Ale one wełnę tylko robią w tej wersji.
No właśnie wiem, bo ja bym wybudował w przyszłości coś z wełny.
Ja mam łóżka na razie dwa już.
No bo ja jedno zrobiłem.
Zrobiłeś jedno łóżko?
Tak.
To ja też jedno, to mamy już dwa łóżka w takim razie.
Trzy. No bo mówisz, że dwa zrobiłem.
Jak trzy? Ja jedno zrobiłem na razie.
No przed chwilą mówiłeś, że dwa zrobiłeś.
Bo mam trzy wełny miałem, wiesz, żeby zrobić drugie.
Aha, no spoko. To nie, to wełnę zbieraj, wybudujemy coś z niej. Ja tu biegam, może znajdę jakieś żelazo, w sumie fajnie by było. Dobra, pozabijam jeszcze te owce.
Tylko najgorzej jest chyba tak.
No.
W tych nowych wersjach myślę, że możemy mieć problem.
W sensie?
Jak po generatory, wiem, że jak nowe generatory są niby tych, wiesz, netheru i w ogóle tego świata, czy tam wody, nie?
No wiem.
To ja nie wiem, czy on się będzie u nas spawnił na tym świecie.
No. O kuźwa, ty! No i mamy dżunglę tam.
No to ja wiem.
No a to czemu mi nie mówiłeś? Przecież dżungla to jest rzadki biom. Ty...
A skąd miałem wiedzieć? Myślałem, że to taki, wiesz, typowy pion.
No nie, na nowych wersjach, żeby znaleźć dżunglę, to musisz mieć farta.
Dobra.
Dobra, czekaj, zejdę tam do ciebie i możemy kończyć.
Chodź, pożegnamy się. Pożegnamy się.
No pewnie tak. Dobra, pa, robię triki speedrunnera. Co zrobiłem? Dobra, wrzucę jakieś demki tutaj. Owca na szczycie góry.
Jak ją nazwiemy? Jadwiga może.
Nie wiem. Dawaj, popatrzmy się w jedną...
Dobra, no ale...
Jakby to ładne ujęcie zrobić jakoś.
Co, miniaturkę chcesz?
Nie, jakieś ładne ujęcie. No tutaj sobie popatrzę tą dziurę i tak sobie skończymy odcinek, kurna, nie?
Tak. Tak, o. No i elegancja, Dusty.
A. No.
Dobra, no to dzięki za oglądanie.
Trzymajta się, jak to się mówi.
Ja jestem Nightmare, ze mną grał Rajss. No i do następnego.